Witam Państwa bardzo serdecznie oraz świątecznie na kanale Gazetki Sklepowe. Co nowego w ofercie, co warto wybrać lub gdzie warto się wybrać na zakupy świąteczne, a może brak pomysłów na fajny prezent, brak pomysłów na dobre zakupy, to z pewnością tutaj na naszym kanale Gazetki Sklepowe uzyskają Państwo odpowiedź na te pytania oraz znajdą Państwo właśnie kilka podpowiedzi, co warto kupić. Lecz tymczasem przeglądnijmy aktualną ofertę promocyjną, a być może znajdą Państwo ciekawą ofertę dla siebie. Oferty te świąteczne i nie tylko zawsze kuszą swoją promocją, raz mniej, a raz więcej, ale zawsze jest warto przeglądnąć niniejszą aktualną, najnowszą ofertę. Oraz warto jest zasubskrybować nasz kanał Gazetki Sklepowe, koniecznie z dzwoneczkiem, aby po prostu nie przegapić najnowszych ofert pojawiających się dziennie na naszym kanale oraz zostawienia łapki w górę pod filmem. Życzę miłego dnia, pozdrawiam oraz do usłyszenia w następnej ofercie Państwa ulubionych sklepów.